Okej, teraz musimy skręcić w prawo, powiedziała Kamila. I jesteś pewna? Zapytała jej babcia. Um, północ jest tam. Jeśli skręcimy w prawo, zejdziemy do doliny rzeki Białej. Myślę, że powinniśmy pójść w lewo. Hmm, racja, mruknęła Kamila. Skąd babcia tyle wie o tych terenach? A przecież to moje mapy, odpowiedziała starsza pani. Też je kiedyś badałam. A byłaś tu kiedyś? Um, tak, byłam. Dawno temu, odparła babcia i uśmiechnęła się lekko. Nie był to jej zwyczajny uśmiech, lecz taki, któremu towarzyszą miłe wspomnienia z dawnych lat. Kamila chciała już zapytać, co staruszka tutaj robiła, jednak zanim zdążyła to zrobić, usłyszała: Patrzcie! Krzyknął Patryk, wskazując na niebo. To orzeł! Prawdziwy orzeł! <laughs> Gdzie tam? Parsknął Marek. To może być co najwyżej gołąb. Kolejne pół godziny dzieci spędziły dyskutując nad tajemniczym ptakiem. W pewnym momencie Marek stwierdził, że sprawdzi to i na najbliższym postoju wyciągnął z plecaka atlas zwierząt i roślin górskich. Czy ty miałeś to ten cały czas i nic o tym nie mówiłeś? Jęknął Patryk. Dlaczego to wziąłeś ze sobą? Zdziwiła się Kamila. Przecież to jest ciężkie. Pomyślałem, że skoro idziemy na biwak w góry, to warto wiedzieć, co możemy spotkać i zobaczyć, powiedział Marek, przecierając kark. Ale nie przemyślałem, że noszenie tej książki będzie aż takie ciężkie. To może ja ją teraz poniosę kawałek, zaproponowała. Nie jestem aż taka zmęczona, a ty będziesz mógł odpocząć. No dobra, dobra, odpuśćmy sobie czułości, ale co to był za ptak? Zapytał Patryk, patrząc Markowi przez ramię. Pokaż orły. Proszę bardzo, powiedział drugi chłopak, przewracając stronę książki. No popatrz, przecież to był orzech bielik. Jak nic, kropkę w kropkę wyglądają tak samo. Um, wydaje mi się, że ten ptak miał dużo jaśniejsze pióra, wtrąciła Klara, przybliżając się do chłopców. Zdecydowanie, dodała Klara. Poza tym nie był aż taki duży.
Przyjaciele zaczęli oglądać kolejne strony, jednak za każdym razem coś im nie grało. Za długi ogon, za duże skrzydła, za krótkie pióra, nie ten kolor. Mam! Krzyknął Marek po chwili, wskazując niezbyt dużego ptaka o jasnym upierzeniu od dołu i ciemnym na górze. Idealny! Powiedział Patryk, podskakując z radości. A co to za ptak? Sokół wędrowny, przeczytała Kamila. To jest najszybsze zwierzę na świecie. Naprawdę? Zapytał Patryk. Ale super! Nie chcę was poganiać, dzieci, ale musimy się zbierać, przerwała im babcia. Jeśli oczywiście dalej chcecie wejść na ten szczyt. Grupa natychmiast zerwała się z odpoczynku. Skarb sam się nie znajdzie, pomyślała Kamila, chowając atlas Marka do plecaka. Zarzuciwszy go na plecy, cicho stęknęła. Ta książka naprawdę dużo ważyła. Jesteś pewna, że dasz radę, Kamila? Zapytał chłopak, martwiąc się o przyjaciółkę. Tak, tak, spokojnie, uśmiechnęła się. Po prostu ciężko było mi to znowu założyć. Wszystko okej. Kilka godzin i jeden postój później słońce zaczęło chylić się ku zachodowi. Wiedzieli, że muszą szybko znaleźć miejsce na biwak, bo inaczej noc złapie ich na szlaku, a to nie mogłoby się skończyć za dobrze. Kamila, zapytała Klara, czy na mapie jest zaznaczone jakieś miejsce na postój? Mm, nie, odparła dziewczynka, świecąc latarką na kartkę. Ojeju, dlaczego ja tego nie sprawdziłam wcześniej? Mm, dzieci, powiedziała spokojnie babcia. Kawałek stąd jest mała polanka. Myślę, że możemy się tam zatrzymać. Babciu, fenomenalnie, ale skąd to wiedziałaś? Zapytała jej wnuczka z ciekawością. Przecież starsza pani nawet nie popatrzyła na mapę, którą ona trzymała. Mówiłam ci już, znam bardzo dobrze te góry. Ponownie uśmiechnęła się w ten dziwny sposób. Ale nie traćmy teraz czasu na pogaduszki. Chodźmy, ciemno się robi. Hmm, babcia czegoś nam nie mówi, pomyślała Kamila, idąc za nią. Jej towarzysze rozmawiali w najlepsze, ale ona nie potrafiła wyzbyć się z głowy myśli, że jej babcia ma jakąś tajemnicę związaną z tymi górami, z tą drogą. Jakby sama tędy szła na ten szczyt, jakby sama tu już nocowała, dodała w myślach. Postanowiła, że najpierw spróbuje się dowiedzieć czegoś więcej, a dopiero potem podzieli się swoimi przypuszczeniami z przyjaciółmi. Już po chwili dotarli na miejsce. Co prawda łąka nie była zbyt duża, ale miała idealny rozmiar na dwa namioty i ognisko. Chłopcy zaproponowali, że nazbierają chrustu na ogień, zaś dziewczyny z babcią zaczęły rozkładać namioty. W pewnym momencie Kamila, montując linki od namiotu do ziemi, zauważyła coś, co niemal całkowicie potwierdziło jej przypuszczenia. Krąg z lekko wgniecionych w ziemię kamieni i wypaloną czarną plamę w środku.